Demontaż skrzyni Audi S6 C5 bez wyjmowania silnika. Opuściliśmy tylko na sankach. Opuściliśmy na sankach, rozłączyliśmy wydech. Silnik poszedł na dół. Tamte górne śruby odkręciliśmy za pomocą przedłużki. Podkręcaliśmy dookoła, poodpinaliśmy przewody. Jest tylko mankament, bo tutaj pękło. Króciec od płynu chłodniczego, ale to miało prawo. Jak widać, jakieś tam wycieki, ale silnik będzie cały myty. Możliwe, że będzie też wyjmowany. Będzie na pewno uszczelniany silnik cały i ona będzie przygotowywana do jazdy. Sprawdzimy później jeszcze chłodnicę oleju. I tak to chyba wszystko będzie.